No siema, dzisiejszy film będzie zdecydowanie inny niż wszystkie dotąd, głównie dlatego, że nie będę grał w F C dwadzieścia cztery. Natomiast będę grał w inny sposób, ale w jaki to dowiecie się za jakiś czas.
Dobrze, dobrze, dobrze to chodzi, dobrze.
Dzisiaj lecimy do Warszawy, aby wspólnie z Olafem, P L K Damianem, a nawet i panem Tomaszem Ćwiąkałą wziąć udział w potężnym quizie Red Bulla w ramach projektu Enjoy the Game. Całość możecie zobaczyć na kanale u P L K Damiana. U mnie zobaczycie to, co się działo za kulisami, ale co wam będę mówił, zobaczcie sami. Siema Państwu, witam serdecznie. czterdzieści godzin temu jeszcze byłem na meczu w Turynie. Dzisiaj quiz. P L K Damian, Olaf, xFlaShx, Tomasz Ćwiąkała. Spałem razem trzy godziny w pociągu. Także po wstępie hotelowym udaliśmy się do siedziby Red Bulla. A gdzie może być siedziba Red Bulla? Oczywiście w Warszawie.
Miasto możliwości.
Wesołym i żwawnym krokiem poczłapaliśmy w stronę czerwonych byków, ale niestety okazało się, że poszliśmy w złą stronę.
Czy to, to źle poprowadziłeś?
No dobrze. Cały zespół na jednej koszulce.
Podpisana, co ty gadasz? Chiesa.
Chiesa, Federico Chiesa, mój ulubiony zawodnik.
Dla widzów.
Dla widzów jasne.
Ej, tam są chyba jakieś byki.
Black Bull.
Ja tam.
Pierwsi jesteśmy?
Nie, wszyscy już są. Jak tam żyjesz w ogóle?
No i z racji, że jak mówiłem wcześniej, spałem dosłownie trzy godziny w pociągu, uznałem, że potrzebuję jakiegoś wzmocnienia i no trzeba się poratować Red Bullem.
Plan jest taki. Trzy godziny spałeś? Tak?
W pociągu? Ale na luzie, na luzie, do zrobienia.
Tak? To na spokojnie pójdziemy tam na dół, bo wszystko się dzieje na dole.
To mi skrzydeł?
O kurwa, to jest ser, a to jest ananas. Znaczy to jest i ser i ananas. Ale dzisiaj musisz content robić na siebie.
A właśnie wiem, że na mnie to na mnie spoczywa. Nie musisz robić kontentu.
Nie.
No nie, no wiesz co, wszystko na moich barkach.
Szczoteczkę? Jesteś odklejony. Bo wodu nie bierze, ale szczoteczkę bierze.
No ale to, chłopie, w Turynie byłem.
Ale czekaj, przecież ja nie będę używał twojej szczoteczki.
Nie używaj mnie.
Nie mam na to dowodu. Kurde, zajebiście. A masz jeszcze tego?
Pastę?
No?
Jasne, że nie.
No daj pastę.
No nie mam.
No daj pastę.
No nie mam.
No to skocz do sklepu.
No ty sam wszystko.
No nie.
Z Red Bullem, tak. Dodać ci skrzydeł.
Szkoda, że nie wygrali, co?
I znowu remis, nie?
Ja byłem za Interem.
Siemka w ogóle. Cześć.
Siema.
Cześć.
Jak poziom wyspania?
Jak coś czytać?
Do dziesięciu musimy ustalić skalę.
Sześć.
Jesteś sławną osobą?
To jest ten influencer, znacie go?
Nie.
To jest ten.
Ty jesteś influencerem.
Z nim wyszedł ostatni odcinek na kanale chyba Czajnik, prawda? To, ej, to ty! To jest on!
Gdzie jest Damian?
No właśnie się zastanawiam. Damian zrezygnował z udziału.
W dupie to ma, nie?
Chciałem was, was poinformować, więc bierzemy naszego operatora.
Ale to jest ciekawe, że my przyszliśmy i nie wiemy, co nagrywamy.
Ja wiem co to.
A to czemu ty wiesz, a ja nie wiem?
Bo ja draft Red Bull Edition.
Na czym ona polega?
No teraz nie wiem.
Że nic nie wiesz.
Mówię ci, że będzie wojna na tylko żeby sponsorowali to.
Ty jesteś tępy, możemy tego kozę wziąć, on z Łodzi może dojechać. No ja się dobrze ubrałem, nie?
Ja, ja też nie chciałem dobrze mówić.
To będziesz na dole. To, to wytnij, to wytnijmy.
Zrozumiałem.
W filmie, kurde.
Doszedłeś.
Doszedłem.
Spałeś coś w ogóle, czy... Dobrze wyglądasz, jak patrzę.
Co ci na make-upie robili?
Usta?
Powiększali?
Kreski jeszcze?
Pani powiedziała, o, wyglądasz tak zajebiście, że ja nie potrzebujesz tutaj poprawiać.
Nie było tak.
Jeszcze numer dała. <laughs> Napisz do mnie po nagrywce, tak było.
Jakiś numer specjalnej drodzy takiego.
Jak są te numery, że jakiś facet stalkuje dziewczynę i masz zadzwonić dziewczynę, masz zadzwonić do telefonu.
Jak tam, jak tam w ogóle? Damianie, przygotowanie?
Po tym, co nagrywaliśmy na razie, to nie czuję się gotowy, ale mam nadzieję...
Ale czego się spodziewasz? Jakie to będą, jakie będą konkurencje?
Nie mam pojęcia. Autentycznie, no za, zakładam, że trochę wiedzy tam ma być z FIFA, z E F C, jakkolwiek chcemy to nazywać, piłka nożna, tego co mi wiadomo.
Aha. Mhm. Ale jesteś przygotowany na zasadzie, że na przykład najdroższa, najdroższa karta w FIFA dwa tysiące siedemnaście, dwudziestego ósmego października dwa tysiące siedemnastego roku.
Nie no, ja jestem gotowy na wszystko, nie? Słuchaj.
I jesteś, jesteś w stanie.
Oczywiście.
No i świetnie, i o to mi chodzi. Nic nie sprawdzę.
Słuchaj, z pomocą Tomka Ćwiąkały wydaje mi się, że jestem w stanie dzisiaj zrobić wszystko.
Tomek może się tutaj przydać. To jest, to jest, to jest dobra karta przetargowa. Podczas rozmowy z tobą już myślę, że możemy odjąć wam pięćdziesiąt punktów. Z racji, że macie łatwiej. To jest mój, to jest mój. Mogę ja się też psiknąć?
Co? Git.
Delikatnie? Jeszcze?
Takie mokre masz teraz, nie?
Ponoć będzie z, i z piłki, i z, z F C dwadzieścia cztery.
No to to jest F C dwadzieścia cztery, musisz to wykierować.
Ja z wszystkiego wykieruję.
Nie no, nie wykieruj.
Jestem chodzącą encyklopedią.
Do jednej kamery.
Jesteś chodzącym dzbanem.
I dzisiaj pokażę moc. Po trzech godzinach snu.
Chyba się boję, że my dostaniemy na dziurę. Że to będzie kompromitacja, rozumiesz?
Liczy się dobra zabawa będzie.
Trzeba to tak zmontować, że będzie blisko.
A ja tego nie będę montował.
To nie mamy wpływu na to. Ale najwyżej zrobimy jakiś przelewik. Nie, dobra, my jesteśmy w dupie. No bo Tomek przecież napis na piłce i Damian... Mm, jest. A my się nie znamy ani na tym, ani na tym. Powinniśmy mieć jakieś takie dodatkowe punkty.
No mówię, że boję się z handicapem startować.
No chłopacy mówili, że macie mieć pięćdziesiąt punktów więcej na starcie.
To mało.
Wydaje mi się, że nie żartowali z tym.
Chyba że my będziemy mogli okazyjnie korzystać z telefonu. Na przykład ja będę się, będę się schylał, będę wiązał buta, czyli Google i będę odpowiedzieć na każde pytanie. Ale nie zauważą tego, ja to szybko zrobię. Bo zobacz.
Nie, no, ale tak.
Czy ty widzisz teraz, że ja korzystam z telefonu?
Fajnie.
Ej, bierzesz, bierzesz buta.
Oni... No, a widzisz, ale ta, tak naprawdę korzystam z telefonu.
Co jest? Nie,
No aha, no widzisz.
Słuchaj, mogę powiedzieć tak jak Kamil Grabara, że urodziłem się przygotowany.
A, no to jest piękne, to jest, to jest piękne.
<laughs> Aczkolwiek nie wiem do czego do końca, także, także zobaczymy.
Tak. <laughs> Myślę, że będzie dobrze, myślę, że będzie dobrze. Jak tam w ogóle, jeżeli chodzi o FIFA? Umiejętności, wiedza?
Wiesz co, zależy co definiujesz jako wiedzę o fifie.
Mhm.
Umiejętności kiedyś były w fifie dwa tysiące osiemnaście takie, że dobiłem powiedzmy do tej piątej dywizji. Nie wiem, czy to jest, czy to jest oznaka umiejętności, czy ich braku.
Mhm, mhm, mhm. Nie, jest, absolutnie.
Jakiś tam w miarę.
Mhm.
Potem już grałem mniej, ale Jakoś tam myślę, że nie skompromitowałbym się.
Dlatego też w regulaminie jest, że wy dostajecie dwa razy mniej punktów za każdą poprawną odpowiedź, a oni dostają dwa razy więcej.
Okej, dobrze, dobrze.
Ale to wytłumaczę wszystko na miejscu.
Także panie i panowie, nadszedł czas, pora na quiz, który jak mówiłem wcześniej jest na kanale P L K Damiana, a teraz kilka słów ode mnie i od Olafa.
Szczerze? Nie mamy szans.
Nie mamy szans.
Ale oni tego nie wiedzą. To jest za kulisami.
Najbardziej ja bym chciał nacisnąć ten guzik.
Właśnie mi się wydaje, że ten guzik nie będzie często przeze mnie naciskany.
A może i będzie śmieszny dźwięk wydawał.
No i co to zmieni?
A może... No i śmiesznie będzie.
Dajcie mi innego kompana. Coś się na przykład się okazuje, że to jest bomba i jak kliknie ktoś nas, to wybuchniemy i zginiemy wszyscy.
A słyszeliście dźwięk, czy nie? To nie klikajcie.
Ciekawość tego, co się wydarzy po tym, jak naciśniemy guzik, była tak potężna, że musieliśmy wylosować z Olafem, kto to naciśnie. Olaf zaproponował kamień, papier, nożyce, no i, no i chyba nie muszę tłumaczyć, jak to się skończyło.
Trzy, cztery.
To będziemy najwyżej.
To jest niesprawiedliwe.
Większy kwadracik. Mi się wydaje, że oni znają pytania.
Nie nastawiajcie się na sprawiedliwość.
Ja cię wystartuję na mam wejść tak po prostu sobie tutaj?
Tak, tutaj sobie, tylko pamiętaj, nie wychodź za daleko, żebyś był cały czas w świetle.
A będziemy machali do kamery może?
Jak chcecie, jak chcecie machać, to proszę bardzo.
Nie.
Pozdrawiamy kogoś? No dobra.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Filip Montowski, mam zaszczyt i przyjemność przywitać Was w pierwszym i być może nie ostatnim odcinku gamingowego teleturnieju Red Bull Enjoy the Game. Dzisiaj będziemy się dobrze bawić, ale jeszcze raz to zrobię. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Filip Tesy-Montowski, mam zaszczyt przywitać Was w pierwszym i być może nie ostatnim odcinku gamingowego teleturnieju Red Bull Enjoy the Game. Zasady są proste, mamy się dobrze bawić, ale zanim to zróbmy jeszcze dubla, ok? Zanim zaczniemy oczywiście żart prowadzącego, zanim poznamy bohaterów naszych, naszego dzisiejszego widowiska. E, moi drodzy, słychać pukanie do bram raju, otwiera święty Piotr, a przed nim stoi Arkadiusz Milik. I święty Piotr mówi, co ty tutaj robisz, Arku? On mówi, no przyszedłem, ale jak trafiłeś do bramy?
Spodziewałem się tej puenty.
Zaczynamy, zaczynamy, moi drodzy! Poznajmy bohaterów dzisiejszego show. Spróbuj. E A Sports It's in a Game.
E A Sports. It's in the game.
Dobrze, dobrze to zrobił. Bardzo prosimy, Olaf.
Podstawowy błąd, jaki zauważyłem, to jest to, że użyliście języka angielskiego. To nie jest It's in a game, tylko to jest <clears throat> E A Sports. It's in a game!
No, no granie, ale przekazujesz... Jeszcze raz, dawaj, no.
dziesięć sekund, panowie.
Zmiana informacji.
No jest łom.
No ale...
O, ho, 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 panowie i panie! Za murawę, zerka. Pytanie, czy, czy o, zobacz, zastanowienia poleciało. Jeżeli powiesz mi, jaki masz wynik, jaki będziesz miał w przybliżeniu wynik i pomylisz się O pięćdziesiąt punktów, to dam ci jeszcze dodatkową stówkę na twoje konto.
O pięćset.
pięćset piętnaście.
To jest za tą
pięćset piętnaście.
Dobrze, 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 dobrze.
Teraz Tomek Ćwiąkała w ataku i słupek!
Panie No i to jest ja z nim gram! Tak jest!
O takich zagraniach powiadał klasyk.
Co za dużo, to i świnia nie zażre.
To będzie to na
To nie jest to, to nie jest to.
Ciekawa próba, ciekawa próba. Przy takich strzałach kolego... Przy takich strzałach kolego...
Nie wiem. Pomyśl o zmianie zawodu.
Tak jest!
Tak jest! Ja to dobrze, kolego, to co za dużo, to i świnia nie zeżre!
Tak
Tak jest! Wiedziałem, że w końcu siądzie!
Panowie, ostatnie pytanie. Tak. Dzięki Alvin, dzięki Olaf, gratuluję. Dziękuję bardzo serdecznie.
Po zakończonym quizie nadszedł czas na robienie zdjęć do miniaturek, czyli coś, w czym jestem absolutnym ekspertem.
Wcale nie wiedziałeś, że trafisz kartę za pięć milionów.
Super, super, dzięki.
No, ja może z gwizdkiem.
A, świetnie.
Po każdym filmie.
Tak, to było...
Fajnie.
Tak,
Dobra, popatrz gdzieś w bok i... Mhm. Super, trochę mniej w bok, tutaj gdzieś za mnie, o. Mhm.
Ale nie nagrywaj mnie. To jest upokorzenie dla mnie.
Bądź zdziwiony. Super. Ale nie, naprawdę dobrze ci idzie. Teraz coś takiego groźniejszego. Super. Gdzieś bardziej jeszcze w bok teraz. Dobra, a i bądź zdziwiony. Super, dzięki bardzo. Myślę, że mamy wszystko.
Będzie ciężko się nie śmiać.
O, ja też.
Bardzo ciężko.
Dobra.
To najdłuższe kółko w moim życiu. Super ci idzie, Wiktor. Jesteś najlepszy.
Dobra, zdjęcia. I...
Mocno.